Siema, witam Was z tej strony Xonak jeden trzy trzy zero. Dzisiaj w tym filmie poradniku chciałbym pokazać Wam, jak ściągać yy, pliki, gry, muzykę, filmy przez polskie torrenty kropka p l i oczywiście przez QTorrent. A więc zaczynamy, wchodzimy w swoją przeglądarkę. Moją przeglądarką jest Google Chrome i wybieramy i wpisujemy tutaj, w, ty, w, tej, w tym długim pasku, wpisujemy polskie, polskie, yy, myślnik t o r r e n t kropka p l i, i nam to wyszukuje. Po chwili wyskakuje nam takie coś. Tutaj mamy forum, e, e, torrenty i enter. Enter niestety nie da się w to wejść. Forum y, to nie wchodzimy w to, klikamy w torrenty. Ładuje nam się i mamy taką stronkę. Tutaj możemy sobie ściągać filmy, <clears throat> seriale, y, jakąś erotykę, muzyka, gry, anim, książki, inne i dla dzieci. <clears throat> Tutaj mamy y, ostatnio komentowane, Dzień Kobiet, Dorwać Gringo, Gambit, czyli jak ograć króla. <coughs> Sorry. <coughs> Sorry. Tutaj mamy najnowsze torrenty, wyskakują nam. I tutaj oczywiście się nie trzeba logować, to jest jak najbardziej bezpłatne. No ale można się zalogować. Więc tak, ja będę wybiorę kategorię gry P C. Naciskam to i klikam szukaj. Po chwili czekania wyskoczyło nam takie coś. Mamy tu jakiś Car Simulator, Reckoning, Need for Speed, Far Cry i Arthur i wiele innych. <clears throat> Więc tak. Ja to, y, ja tutaj wam pokażę, jak to się robi, tylko nie, byle jaka gra. Może być, <coughs> może być, może być, nie wiem, może być Grand Theft Auto Liberty City. Więc tak, klikamy prawym przyciskiem myszy na torrent. Albo inaczej. Wchodzimy w co, zobacz cały opis, znaczy no ja tak wszedłem. Wszedłem. I tutaj mamy zdjęcie, opis gry. Tutaj mamy rozmiar, wstawił, seedów, lecerów, pobrany. I jak, jak klikamy prawym przyciskiem myszy na torrent i kopiuj adres linku. Następnie otwieramy nową stronę i wpisujemy genera, generator linków i szukamy. Wchodzimy w pierwszą zakładkę.
Sorry, jestem chory. Potem po chwili wklejamy i wygeneruj link magnet. Link do magnet do torrenta to. I kopiujemy ten niebieski napis. Jak już to zrobiliśmy, klikamy kopiuj i teraz główna część. Jeśli mamy QTorrent, oczywiście trzeba mieć QTorrent, wchodzimy, instalujemy wszystko. I pojawi się nam takie okienko. Ja teraz ściągam Call of Duty Ghost, ale to y, mniejsza z tym. I tak, wchodzimy tutaj w taką ikonkę, dodaj torrent z adresu. Control V, czyli wklejamy. Klikamy OK. OK. I tu nam się, nam się po chwili, po chwili pojawia taki magnet. I tutaj możemy przejść do otwórz for, folder. <coughs> Pokaż skonwertowa-, skonwertowane pliki. <coughs> Kopiuj magnet link. Wymuś start. Tutaj nie możemy start, bo to już się robi. Pauza, stop. I takie wiele innych. Usuń. Ja tutaj wymuś start niestety zrobię, bo nie chce mi się to iść. No i jak się, jak się już nam ściągnie, to w otwartym folderze, tam gdzie się zapisują nasze pliki ściągnięte, otwieramy, instalujemy i tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to w dół, chociaż bym tego, bardzo tego nie chciał. Jeśli coś zrobiłem źle, to komentujcie. Jeśli Wam się coś bardziej podobało, to subskrybujcie. Oczywiście mam taki filmik z Paydaya dwa, jak jeszcze nagrywałem na Windowsie X P. Ale to taki filmik taki, jaki sobie wygrałem. Więc żegnam Was. Cześć!